Witam was bardzo serdecznie w poniedziałkowym odcinku z waszej ulubionej gry na moim kanale. Dzisiaj chciałbym się zająć jeszcze tymi okolicami. Pierwsze co, może dosyć niepotrzebna rzecz, na razie dosyć niepotrzebna rzecz, ale jednak troszeczkę bym przebudował ten tunel, tak? Zrobiłbym to w ten sposób, żeby ten tunel wychodził sobie kawałeczek dalej, za tą drogą, tą drogę techniczną, no właśnie, żeby tutaj nie było takiego skrzyżowania, żeby ci tam na lotnisko sobie mogli łatwo pojechać. I dorobiłbym tylko takie połączenia do tej drogi. Myślę, że tym właśnie się na początek zajmę. Tutaj sobie ten kawałeczek wyburzę, to sobie też wyburzę, dokładnie. I teraz to była droga taka z drzewkami. Stąd, to miejsce jest już zajęte, co dobra, nieważne, nie będziemy się tym przejmować, od czego mamy mody. I wejdziemy sobie pod ziemię na jakieś minus 13 metrów. I pod tą ziemię trzeba by wejść chyba gdzieś, tak wydaje mi się, że tutaj można. Wydaje mi się, że tutaj. Zaraz tam oczywiście sobie to jakoś jeszcze poprawię. A teraz połączę sobie to z tym. Dobra, czyli to na razie powinno jakoś działać. No to znaczy teoretycznie nawet to fajnie wygląda. Nawet to fajnie wygląda. Takie lekkie obniżenie terenu. Przed wjazdem. Wiecie co, podoba mi się to. <laughs> Podoba mi się to. Myślałem, że to jakoś dziwnie będzie wyglądać. No chwilę, jakby to jeszcze na przykład obniżyć. To nie jest jakiś taki głupi pomysł. Można by to nawet zrobić raz, dwa, trzy, tutaj nawet cztery. Wyrównanie pochyłe. Poszło czy nie poszło? Tu coś chyba mi się nie zaznaczyło. Właśnie, tutaj się jakieś drzewko czy coś. Wyrównanie pochyłe teraz. No powiem wam, że nawet to może być. Nawet może to zostać w ten sposób. Super. Czyli ten przystanek sobie tutaj będzie, ale właśnie, co tu będzie dosyć ważne? Dosyć ważne będą połączenia z tą drogą, czyli gdzieś. Po pierwsze to taką drogą. Po drugie to chciałbym jednak wyjść sobie na powierzchnię. No i teraz tutaj, tu by można nawet jakieś rondo zrobić. Ja troszeczkę mi się plany teraz zmieniły po tym, jak wyszedł mi taki fajny wjazd do tego tunelu. No ale dobra, będziemy kombinować, żeby to jakoś sensownie wyglądało. Kawałek prostego można by zrobić gdzieś tak tutaj. Się zastanawiam, jakby to teraz ładnie z tym połączyć. No ewentualnie ten przystanek się przesunie, on nie musi być dokładnie w tym miejscu. No to może ja go na razie usunę, żebym się nim w ogóle nie przejmował, że on tutaj jest. Dam go, o, tutaj gdzieś, tutaj będzie. Zobaczcie, co jeszcze tutaj planuję w tym miejscu, więc myślę, że to nawet będzie dobre miejsce na ten przystanek. I teraz, skoro mamy taką drogę, to podłączyłbym ją sobie jakoś tu, no tylko właśnie, to musi być podłączenie chyba pod kątem 90 stopni, tak mi się wydaje, no bo to nie jest coś tylko jednokierunkowe, tylko z jednej i z drugiej strony będą z tego korzystać. No tak, coś mniej więcej takiego. I tutaj jest możliwość, żeby zrobić rondo, ale może nie być potrzebne.
Może nie być potrzebne. To się jeszcze zobaczy. Na razie tutaj chciałbym mniej więcej w tej samej odległości, czyli na te dwie kratki, czyli nie tak. Czyli nie tak, tylko tak. Ok, dwie kratki. Teraz dotąd i stąd zakręcik tutaj i tutaj. No dobra, coś mniej więcej takiego. Coś mniej więcej takiego. Teraz zaznaczę sobie te punkciki jakoś tak mniej więcej dotąd. Wyrównanie pochyłe. Ok, teraz tak samo po drugiej stronie. Raz, dwa, trzy. Wyrównanie pochyłe. No dobra, coś, chociaż tutaj tak to dziwnie wygląda. Tutaj to troszkę dziwnie wygląda. Mogę to jeszcze dać, o, minimalnie niżej. I od razu, dobra, ten punkcik do wysokości obiektu na przykład tego. Nie, to źle będzie wyglądać. Wiecie co, chyba wszystkie po prostu zaznaczę. O właśnie, wszystkie punkty zaznaczę i niech to wyrównanie pochyłe będzie aż tutaj do tego skrzyżowania. I jeszcze teraz po tej stronie, tak, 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 wyrównanie pochyłe. Okej. I teraz najważniejsze, o co chodzi tutaj w tym miejscu. Stąd możecie jechać tylko tutaj, stąd tylko tutaj, a to jest pas do jazdy na wprost. Coś takiego. Coś takiego, a jeśli im tutaj będzie brakować jakiegoś pasa, no można by wtedy na przykład poszerzyć troszkę tą drogę. Albo dać ją taką. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo wtedy ona nie będzie taka ładna zielona. No niby można tu dołożyć ten pas, żeby był osobny pas do prawoskrętu, ale nie wiem, czy to jest jakoś tak bardzo potrzebne. Chyba nie. Jak będą się jakieś wielkie korki robiłem, to wtedy będę o tym myślał. A na razie coś w tym stylu. Stąd tutaj. Teraz po tej stronie to jest tylko do skrętu w prawo, to jest tylko do jazdy na wprost i tutaj wjeżdżacie tak, żadnych dziwnych kombinacji. No, a tutaj czy rondo, czy nie, na razie bym to zostawił. Na razie bym to zostawił, tylko myślę, że dosyć ważne będzie pokazanie im, gdzie jest jednak główna droga w ten sposób. Dobra. Dobra, dobra. No i to powinno jakoś tam działać. Można by jeszcze na przykład wygładzić troszeczkę ten teren tutaj, żeby on tu jakoś tak dziwnie nie wyglądał. Pięknie, gładki wjazd do tunelu. No super. Tutaj nikt nie przejeżdża dziwnie? Nie przejeżdża. No to dobra, niech sobie w ten sposób jeżdżą. I teraz główny plan, jaki chciałem dzisiaj wykonać, to wybudowanie troszeczkę tych biur w tych okolicach. Wiem, co chwilę buduję tylko biura, nie buduję nic ze strefy fabrycznej, to znaczy troszkę jej jest, ale spokojnie, bo mam też plany, żeby w przyszłości właśnie gdzieś przy tej drodze, dosyć blisko miasta, dosyć blisko tutaj tej wody, ale w sumie plaże i ładne tereny mają tu. Więc gdzieś w przyszłości, pewnie tu przy tej drodze, może kawałek dalej, będzie jakaś strefa przemysłowa, najprawdopodobniej będzie to ten przemysł 4.0, żeby oni mi tutaj nie kopcili, żeby to był bardziej taki nowoczesny przemysł.
To jest pomysł na kiedyś, więc możecie tam od razu go skomentować, czy wam się podoba. Tak wam już mówię na przyszłość, gdzieś w tych okolicach ten przemysł 4.0 planuję postawić. A na razie jeszcze obok, to znaczy obok, no gdzieś tutaj w okolicach tego lotniska, standardowe biura, to znaczy chwilkę, standardowe. No biura po prostu, ale to jest ta główna wyspa jeszcze, właśnie, to jest ta główna wyspa. Więc tutaj zostajemy sobie dalej ze stylem europejskim. Całe to tutaj sobie zamaluję. I to mają być biura kamieniczki, tak? To nie jest strefa nowoczesnych biur, na pewno. To nie jest coś takiego jak tutaj jakieś biura IT, czy tam jakieś biura, jakie, nie wiem, gdzieś tutaj między innymi wieżowcami są. Nie, nie, nie. To będzie zwykła strefa właśnie takich biurowców jak w tej okolicy. Tutaj jest taka strefa biurowa, no i właśnie po drugiej stronie torów będzie tak samo. Czyli już bez zbędnego przedłużania wziąłbym sobie jakąś taką drogę, chyba też z drzewkami. I stąd wyjedziemy sobie, no i właśnie tak jak mówiłem, ten przystanek tutaj się przyda. Idealnie będzie. W ogóle widzę, że tutaj też jadą jakieś autobusy innego koloru, ale one jadą dlatego, że tam jest ta zajezdnia, tak? I sobie wyjeżdżają. Jeszcze poza odcinkiem poburzyłem te stacje benzynowe, czy co to było. I teraz mamy jakieś kawiarnie tutaj na tym dworcu. No coś takiego. O, tu jakaś jedna jest, no powiedzmy, niech będzie już, jak jakiś autobus by bardzo potrzebował. Jeszcze tam widziałem, że oni mi parkują, tak? Tutaj gdzieś mi parkujecie. No nie, to jest... No nie można w takich miejscach parkować, naprawdę, naprawdę. To jest tu wjazd na coś takiego, tutaj się nie parkuje. Na tej drodze krajowej też się nie parkuje, czy tam krajowej. No, taka droga techniczna. Dobra, czyli to mamy, więc skoro jest już jakiś wjazd, to poprowadziłbym go kawałeczek dalej. Nie musi być to jakoś super prosto, jeśli chodzi, no, w stosunku do tej drogi. Z nią tak naprawdę nie będzie żadnych połączeń, ewentualnie ścieżką dla pieszych. Tak, ścieżką dla pieszych chętnie bym to połączył, ale jeśli chodzi o połączenia drogowe, to nic z tych rzeczy. Tutaj coś takiego bym sobie poprowadził. To pamiętajmy, że nie jest parking dla nich. Im się zrobi jakiś osobny pewnie parking. I raczej dosyć blisko, przynajmniej w pewnych miejscach troszkę blisko. Plus, nie wiem, jakieś takie jedno coś z odstępem, żeby tam jakieś ścieżki się porobiło. Co jest? Co jest z tymi kratkami? Co tutaj poszło nie tak? Okej, dobra, teraz jest dobrze i tutaj w tym miejscu na przykład tak samo bym zrobił. Okej, czyli tu będą blisko siebie, tu będą blisko siebie, a tu jakiś taki park. Bliżej już chyba tutaj nie będę podchodził. Jakieś drzewka pewnie się posadzi, żeby to lekko jakoś odgrodzić od siebie. Złą drogą to zrobiłem.
To ma być tą drogą, no właśnie. Coś takiego. Na razie tyle chyba, na razie tyle. Zajmę się teraz może takimi rzeczami jak właśnie ta woda. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, super. Teraz jeszcze wjedziemy sobie tędy i wjedziemy sobie tędy mniej więcej pod drogą. Super. Czy prąd będzie? Może być jakiś problem, więc tu jeszcze bym jakieś, o, te budyneczki postawił, żeby już na pewno tutaj zasięg w środku był. Zasięg w środku powinien być. No i co? Chyba zacznę jakoś to tutaj zamalowywać. Gdzieś tak chyba dotąd. Nie wiem, czy jest sens do tego jeszcze bliżej podchodzić. Troszkę można jeszcze do tego podejść. Przy głównej drodze raczej bym tego nie chciał. Wydaje mi się, że to nie będzie najlepszy pomysł. Przy głównej drodze można właśnie jakiś parking postawić. Nie wiem, czy na tej serii stawiałem coś takiego. Tak, stawiałem. Coś takiego mamy przy głównym dworcu, tak? Dworzec główny. Tak, jest coś takiego. Są tutaj jakieś tłumy, no jedzie jakiś autobus, pełno ludzi na przystankach. Tam ktoś, no ktoś parkuje. Tutaj sobie chodzą, no pięknie i tłumy na stacji. Ale przechodzimy teraz sobie w to miejsce, więc będzie drugi taki parking, może być. Tu jest troszkę pusto, ale to też się pewnie jakoś zazieleni niedługo. Okej, czyli te kamieniczki tutaj powoli powstają. To sobie mogę od razu zaznaczyć, tak, w sumie wszystko już tutaj w środku sobie od razu zaznaczę. I na szybciutko jeszcze, zanim oni mi się tutaj wybudują, to może porobię właśnie jakieś ścieżki tutaj w środku. Tutaj bym chciał wejście, tutaj po drugiej stronie jakieś wyjście. No i chyba jakimś slalomem, chociaż troszkę, tak, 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 okej. Jakaś taka powiedzmy ścieżka, żeby sobie mogli przejść na skróty. Do tego na pewno też przydałaby się jakaś ścieżka, na przykład z tego przejścia dla pieszych. Tak, to by można na przykład tutaj tak po skosie i tutaj obok budynku, też idealnie na jakieś przejście gdzieś tam do drogi. Tu raczej nie będę robić przejścia, no bo to albo tu sobie przejdą, albo tu sobie przejdą, to też już naprawdę bez przesady, nie ma co tyle tego robić. Dobra, czyli tutaj mamy ścieżkę, tu na parking nie będzie ścieżki, no bo to jest parking osobny od lotniska, tu nie mają sobie skracać, bo nie mają po co. Nie mają po co. Okej, czyli tutaj mamy tą ścieżkę i jeszcze na przykład właśnie ścieżkę gdzieś pod to, co to jest, jakiś magazyn, centrum recyklingu, no właśnie. Możliwe, że ktoś będzie miał potrzebę sobie tutaj podejść, tak i tak, myślę, że może być taka ścieżka. A jeśli chodzi o ścieżkę tutaj do głównej drogi, właśnie, bo strasznie dużo ich tutaj chodzi. Nie wiem, czy to jest bardzo dobry pomysł, żeby tyle ludzi tutaj chodziło. Pełno aut jeździ. No nie wiem, czy to jest bardzo przyjemne chodzić tak blisko drogi. Myślę, że gdzieś tutaj można by im zrobić jakiś wiadukcik nad torami na przykład. Co wy na to? Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł.
Jakoś im tak zrobić, żeby to było troszeczkę przyjemniej. Tylko tak się patrzę, no to musi stąd wychodzić, tak? To musi stąd wychodzić. To musi jakoś tędy iść i chyba od razu do góry. Tak, chyba od razu do góry. Pod jakimś kątem takim? Chyba pod jakimś kątem, tak się patrzę, gdzie by to tutaj podłączyć? Do głównej drogi chyba. Tak, tutaj, gdzieś w to miejsce. Dobra. Czyli z tym sobie pójdziemy w ten sposób. Na te 6 metrów. To może być troszeczkę za nisko. Minimalnie wyżej bym to jednak dał. Minimalnie wyżej, ok. I teraz stąd może być z przyciąganiem. Z przyciąganiem, ok. Teraz stąd skręcimy sobie w to miejsce. Tak, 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 tak. Teraz. Tutaj, żeby przejścia nie było. Nie chcę, żeby oni przechodzili tutaj dołem. Dlatego zrobię tą ścieżkę, to znaczy ten wiadukcik, tą kładkę dla pieszych jeszcze tutaj górą, po czym zjedziemy sobie na dół w tym miejscu i teraz jeszcze standardowo jakoś to sobie tu przedłużę, żeby to łagodniej wyglądało. Ok, coś w tym stylu. To jeszcze można by troszeczkę odsunąć, super. No i oczywiście będzie trzeba to jakoś wygładzić. To nie musi być raczej tak wysoko, tutaj się samochody czy tam ciężarówki powinny zmieścić. No i teraz na przykład z tego miejsca tutaj można sobie to wszystko zaznaczyć. Gdzieś tak dotąd na razie i zrobię jakieś wyrównanie pochyłe. No, pięknie się łagodnie będzie szło, ale tamte samoloty startują. Jest w miarę łagodnie, powinno być. Czyli tutaj sobie idziecie. Ta latarnia mi się za bardzo nie podoba w tym miejscu. Czy ja mogę to jakoś troszeczkę chociaż przesunąć? Można by próbować, żeby to chociaż strasznie dużo to trzeba przesunąć. A nie dałoby się tej drogi jakoś zepsuć? No może być ciężko. Nie, to chyba trzeba po prostu przesunąć w którąś stronę. No niestety. Tylko pytanie, czy to teraz tak super ładnie będzie wyglądać. Trzeba by jeszcze to przesunąć, to przesunąć. No właśnie, wszystko teraz trzeba przesunąć. To niech będzie tak. Tutaj jakoś ten łuk, to gdzieś tam dalej. O, może to jeszcze przesunąć troszkę. Tak, tak. No i chyba będzie dobrze. Chociaż teraz zrobił się ten zakręt. Nie, no jest dobrze. Jest dobrze. Tu jeszcze mi się to nie <laughs> podoba. Tutaj na pewno nie, to musi być jeszcze chyba troszeczkę wyżej. Okej, no coś takiego. Coś takiego. Kawałeczek tutaj do góry będzie trzeba podejść, a potem to już raczej w dół. Tą kolumnę troszkę przesunę, żeby tutaj na chodniku jakoś bardzo nie przeszkadzała.
No dobra, jakaś jedna osoba tam idzie, ale oni teraz tam chodzą. W sensie mało ich chodzi pewnie, bo wolą chodzić dołem czy coś takiego. Zaraz ich tutaj przyblokujemy. Zaraz ich tutaj przyblokujemy. Proszę mi nie korzystać z tych przejść. Z tego też mi proszę nie korzystać. Tutaj wam zrobię przejście, gdybyście bardzo potrzebowali, gdyby ktoś się jeszcze znalazł na tamtej stronie. To niech tutaj ma jakieś przejście, sobie wtedy przejdzie, żeby tam na tą kładkę iść. Światełka, nie tak co ja. Światełka do wyłączenia. No i teraz już raczej wszyscy powinni tędy chodzić. Raczej tak. Tutaj ewentualnie górą jakoś z tego chodnika sobie przejdą. Można by im tu jeszcze usprawnić to troszeczkę, troszeczkę ulepszyć. Na przykład stąd jeszcze coś takiego na ziemi, bez przyciągania. Dobrze, jest bez przyciągania. Gdzieś tu, o. Taki skrót, żeby tam nie musieli też już na dół schodzić. To sobie jakoś tutaj przesunę i jakoś tak. Będziecie z tego korzystać? No nie wiem. No halo, co tamta droga jest bliższa, naprawdę? Ja tutaj wam chcę tak uprościć, co jeszcze bliżej to musi być, jeszcze jakoś bardziej tak, żeby tu się taka trawa nie pojawiała, bo to też wtedy brzydko wygląda. Dobra, ja wam dałem możliwość, no jak będziecie tamtędy chodzić, no to już co poradzić. I teraz jeszcze ważna rzecz. Ważna rzecz to tutaj nie ma przejścia dla pieszych. Tutaj już nie chodzicie, jak chcecie, to jeszcze tędy. No i mam nadzieję, że to ich jakoś zniechęci, bo tak, żeby zablokować ruch pieszych, to nie mamy takiej możliwości. Chyba że o czymś nie wiem. Możliwe, że jest opcja, żeby zablokować ruch pieszych, ale wątpię. Jak coś takiego jest, to możecie mi napisać. Dobra, jeszcze teraz jakieś ścieżki tutaj stąd, no właśnie, z tego przejścia dla pieszych. Też zrobię sobie taką ścieżkę tutaj gdzieś na tą strefę biurową i nawet można by przeciąć troszeczkę tą strefę biurową, tutaj tędy, no trudno, troszeczkę się tych biur poburzy, ale niech jeszcze właśnie tutaj gdzieś przez środek takie przejście będzie. I teraz na przykład właśnie do tej ścieżki, która jest tutaj w środku. Zaraz to sobie jakoś sensowniej ułożę. Tu, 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 tu. Okej, coś takiego, kratki się jakoś, tak, kratki w miarę teraz dobrze działają. Kratki jakoś tam działają, teraz tutaj jeszcze i to przejście jeszcze chciałbym mieć na przykład w tym miejscu. Okej, super. No, mniej więcej przez środek, to nie jest idealny środek, ale jakoś tam jest. Przejścia. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście do poprawienia, kawałeczek tutaj. W ogóle jak ktoś się zastanawia, jak ja to robię. Nie wiem, bo może ktoś nie wie, jak używać tego moda, bo normalnie, a tak brzydko chodzi. Wystarczy sobie kliknąć Alt i wam trzyma do linii. Taki mini poradnik. Właśnie, możemy porozmawiać teraz, bo planowałem zrobić coś takiego.
Jak odcinki o modach, czyli robię odcinek i na przykład tłumaczę wam, jak używać Movita. Po kolei wszystkie opcje, do czego służą, jakie tam skróty można używać i tak dalej. Napiszcie, co sądzicie, czy chcielibyście takie odcinki, czy to nie jest potrzebne. No jak myślicie, jak myślicie? Zobaczymy, może kiedyś coś takiego ponagrywam. Na razie tak tylko pytam. Dobra, tutaj weźmy sobie jeszcze coś takiego. W sumie to przy tej drodze nie są mi potrzebne krateczki. Co? Może jednak były potrzebne. <laughs> Może jednak były potrzebne. Co jest? Co jest z tą grą? Halo. Tutaj. Czemu to tak brzydko teraz wygląda? Dobra. Było ładniej. Nie, nie, nie. To mi się nie podoba. Było ładniej. Chyba dlatego, że nie było podłączone. Tylko tak jakoś tutaj po prostu. O, tu i teraz na przykład przesunąć to. O, dobra, teraz będzie ładniej. Światła. Światła sobie tutaj wyłączę. Ok. I teraz nie mamy tych kratek. Mogę tu jeszcze tej strefy zrobić. Czas sobie włączę. Korzystają z tego? No pewnie, że korzystają. Pewnie, że korzystają. Chodzi ktoś tam jeszcze dołem? Nie. Nie ma po co tak naprawdę. Mają piękną kładeczkę, mogą sobie tutaj przejść. No i właśnie, i potem już nawet jest dosyć bliziutko na jakiś dworzec czy coś. Tutaj jeszcze drugi taki dworzec autobusowy, jakby nie chcieli z tego skorzystać. Tu w ogóle jakieś problemy. Brak wykształconych pracowników. No trzeba będzie nad tym jeszcze troszkę popracować. Ale to nie teraz, bo teraz chciałbym trochę ozdobić sobie te tereny tutaj biurowe. Jakieś na przykład takie różowe drzewka tutaj przy skrzyżowaniu w ten sposób. Można tego jeszcze dać troszeczkę po drugiej stronie tutaj, w jakichś takich troszkę większych ilościach. Do tego, a może takie? Czy coś innego? Właśnie, bo to jest tyle, tyle tych rodzajów, tych drzewek, a ja używam chyba zawsze tych pierwszych, tak? Są jeszcze takie jaśniejsze, takie bardziej fioletowe, takie mocniejsze różowe. Dobra, może tych fioletowych tutaj wstawię też troszkę. Tak właśnie na zmianę po przekątnej, żeby różne te drzewka były. Okej, tam za bardzo nie wejdę. No coś takiego, taki park tutaj powiedzmy, że powstanie. I do tego raczej jakieś zwykłe, ale raczej chciałbym, żeby to były niskie drzewa, tak? Może nie te krzaczki, może nie coś takiego, tylko właśnie takie niskie drzewa. Tutaj sobie to pędzelkiem zrobię, chociaż jak widzicie, to pędzelek za dobrze nie działa. Ileż on tam wstawił? No nic praktycznie. Praktycznie nic, to trzeba zrobić ręcznie. Tutaj sobie coś takiego powstawiać. Tutaj, tutaj, tutaj na szybciutko, no i zawsze to troszeczkę ładniej będzie wyglądać. Tu się nic nie zbudowało, ale to się zbuduje, tak? Pewnie zapotrzebowanie? Nie, no zapotrzebowanie...
No jest, jest, no więc pewnie trzeba jeszcze troszkę poczekać. Jeśli chodzi o parking dla tych tutaj osób pracujących w biurach, no poza tym jednym, no tak, no bo jeden już mamy, ale chciałbym może jeszcze coś tutaj zrobić. Coś tutaj zrobić, no bo widzą taki wielki parking, jeszcze ktoś pojedzie tam, będzie płacił za parking, no, którego się używa, jak się leci gdzieś samolotem. No nie, tutaj muszę mieć jakieś swoje parkingi. Chociażby tyle, chociażby dwa takie, tutaj je na środku mogę jakoś wstawić, żeby sobie tutaj właśnie z tej ścieżki, no tak, tutaj zostawiają samochód, a potem już tą ścieżką idą do tego biura, do którego potrzebują. Czy więcej im tego będzie potrzeba? Nie wiem. I tak mają swoje tutaj jakieś parkingi, mają to, więc naprawdę chyba nie ma co jakoś tutaj przesadzać. No i teraz jakimiś tymi drzewkami, gdybym tylko wiedział, które to są. Które to są drzewka? Które to są drzewka? To jest za małe, to jest za małe, to jest za małe, to nie jest to, to też nie. Co ja tutaj robiłem? Zwykłe drzewko? Chyba zwykłe drzewko. Tak, zwykłe drzewko, tylko ono raz jest mniejsze, raz większe. No właśnie, więc te tereny sobie zazielenię w ten sposób. Tutaj mógłby nawet taki pas być. O, tak, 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 tak. Aż do torów, tylko właśnie tak odcięty. Odetnie się to tak ładnie? Czy nie za bardzo wiecie co? O, dobra, wiem jak to zrobić. Zrobię to tego troszkę więcej, a od czegoś ma się mody. Od czego ma się mody? Od czego ma się mówi? Ta przecież teraz mogę tutaj sobie tylko odznaczyć te różne rzeczy, żebym przez przypadek czegoś nie usunął. No i na równo z ogrodzeniem, tak? Chociaż na równo, to jeszcze kamerę trzeba dobrze ustawić. Tak. I tutaj gdzieś jest usuń. No właśnie, i teraz stąd na równo z drogą i usuń. No, jeszcze ten mi tutaj został. I mamy powiedzmy taki właśnie pas, tak jak go chciałem. Tutaj ograniczony tą drogą i tutaj ograniczony tą drogą. No nie wygląda to może jakoś super pięknie, ale jak tu się jeszcze coś pobuduje, to myślę, że troszkę ładniej to będzie wyglądało. Naokoło tego parkingu, to znaczy mogę jeszcze tutaj coś dosadzić, żeby to troszkę gęściej było. O, dobra, tutaj coś tak, tak, tak. Ten parking, czy jakoś go będę ogradzał? Raczej nie, zwykły taki parking to nie ma po co nawet tego robić. Przedłużę sobie może przy okazji, jak już jestem w tych okolicach, tą drogę, żebym już widział dokładnie, jak ona będzie szła, bo tutaj też pewnie będzie sobie skręcała niedługo, tak? Kawałek tu jeszcze może prosto pójdzie, gdzieś tak dotąd, a potem to już raczej no mniej więcej tak jak te tory, gdzieś sobie tu będzie skręcała. Chwilkę, ja to może od razu zrobię tak, tutaj na przedłużeniu.
tej linii, tak, na przedłużeniu tej linii gdzieś w tym miejscu. To tak nie będzie, spokojnie. To jest tylko, żeby sobie to przymierzyć. Tutaj tak i teraz na tej linii pomocniczej na skrzyżowaniu tak i tak, a to sobie wyburzę. Ok, no więc mamy taki projekcik mniej więcej, gdzie ta droga w przyszłości będzie szła. Tu oczywiście się nie podłączam żadną drogą, tu nie ma być skrzyżowania, tam sobie wjeżdżają. Ścieżka betonowa. Ścieżka betonowa bez przyciągania. Jeszcze na przykład stąd właśnie, żeby było widać, dlaczego te drzewa w ten sposób są obcięte, tak, niech sobie tam idą. No i super, no i super. Jakoś to wygląda. Jeszcze można by tutaj troszkę tych biur, a może nawet jakieś sklepiki. Tak, myślę, że troszkę sklepów można dać. Niech tu właśnie będzie gdzie jakieś zakupy zrobić. Można nawet właśnie przy tej głównej drodze. Dobra, miałem tutaj przy głównej drodze za dużo nie robić, ale myślę, że taki pas sklepów w tym miejscu będzie jeszcze dobrym pomysłem. W ogóle te przystanki autobusowe, ja bym je troszeczkę przesunął, bo tutaj to jest tak troszkę bez sensu. Wolałbym to jednak po tej stronie skrzyżowania, tak? Tutaj to ma większy sens. Jest parking, są budynki, a tu to już takie pole tak naprawdę. Czy tu coś kiedyś będzie? Właśnie, czy tu coś kiedyś będzie? Nie wiem. Na razie to będą takie puste tereny. Pewnie można by je jakoś zazielenić. Myślę, że można by je jakoś zazielenić, ale też bez przesady. Raczej takimi małymi drzewkami. No i zobaczmy, jakby to... No okej, dobra. O właśnie, tak, tak, tak. Tutaj też coś po tej stronie, to całe. Oczywiście to będzie można jeszcze poprawić tu po tej stronie. Na razie to wiecie, no tak dotąd robię, a tam dalej jak coś będzie, no to też to się troszeczkę pozmienia, a na razie tak dotąd tutaj można nawet tak, żeby tam się jeszcze między tymi budynkami coś porobiło. Tutaj po drugiej stronie też tego troszeczkę. No okej, coś takiego. Zawsze to troszkę bardziej zielono. Oczywiście jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach, ale tutaj ludzi teraz wyjeżdża. Wow, no nieźle. Nie robią się korki? Nie robią się korki. No więc jeśli macie jakieś pomysły, możecie pisać w komentarzach, jak jeszcze upiększyć to miasto. Jeśli podobał wam się odcinek, a domyślam się, że wam się podobał, skoro jeszcze go oglądacie, to zostawcie łapeczkę w górę i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.